Szanowni Państwo, bardzo, bardzo serdecznie witamy na trzecim Radzyńskim Tygodniu Teatru. Jest to impreza, którą organizuje pierwsze Liceum Ogólnokształcące w Radzyniu Podlaskim. Impreza odbywa się po raz trzeci, trzeci Radzyński Tydzień Teatru. Wpisuje się już na stałe w kalendarz imprez kulturalnych naszego miasta i powiatu. Za chwileczkę wystąpi znany nam bardzo dobrze i kochany, jak widzimy, bo tak szybciutko wypełniła się sala, Teatr Hokus-Pokus ze Specjalnego Ośrodka Szkolno-Wychowawczego imienia Zofii Sękowskiej w Radzyniu Podlaskim. Wielkie brawa! Teatr stanowią uczniowie i nauczyciele, a wspiera ich dzisiaj pani dyrektor Specjalnego Ośrodka Szkolno-Wychowawczego, pani Małgorzata Popek. Witamy panią dyrektor, gorąco witamy również panią wicedyrektor Jolantę Furgał. Za chwilkę czekają nas ogromne wrażenia. Chciałabym powiedzieć, że stale towarzyszą nam również media lokalne. Dzisiaj witamy pana Mirosława Piasko z Radzyńskiej Kroniki Filmowej. Pan Mirosław założył i nagrywa dla nas wszystko. Dziękujemy bardzo. Kochani, nie przedłużamy, bo coraz większe emocje. Przed nami Teatr Hokus-Pokus. Życzę miłego odbioru.
Dzieci. Szanowni Państwo, Teatr Hokus-Pokus przedstawia.
Przyjaźni lepiej przecież żyć na świecie, bo przyjaźń oraz zgoda każdemu szczęście da. Kto innym daje wiele, tra la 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 la, ma radość i wesele, tra la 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 la. Powiedzieć muszę szczerze, tra la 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 la, ja dobroć ludzi wierzę, tra la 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 Dobremu lepiej przecież żyć na świecie, bo z ludźmi w zgodzie żyje, ten zawsze szczęście ma. Kto innym daje wiele, tra la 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 la, ma radość i wesele, tra la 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 la. Powiedzieć muszę szczerze, tra la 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 la, ja w dobroć ludzi wierzę, tra la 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 la. Kto innym daje wiele, tra la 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 la, ma radość i wesele, tra la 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 la. Powiedzieć muszę szczerze, tra la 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 la, ja w dobroć ludzi wierzę, tra la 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 la.
Opowieść, którą przedstawimy, wydarzyła się bardzo, bardzo dawno temu. W odległej krainie, na którą przybył tajemniczy nieznajomy. Oto Mały Książę. Lubi podróżować? Na pierwszej planecie, którą odwiedził, spotkał króla.
Oto poddany.
Widzisz mnie po raz pierwszy. Jak mnie poznałeś?
Dla króla świat jest bardzo prosty. Wszyscy są poddanymi. Nie ziewa się po biedności króla.
Odbyłem drugą podróż i nie spałem.
Rozkazuję ci ziewać, ziewaj jeszcze.
Nie mogę więcej. Czy mogę usiąść?
Rozkazuję ci usiąść.
Kim pan rządzi?
Tym wszystkim!
Wszystkim?
Oczywiście, słuchają natychmiast.
Nie mam tu nic do roboty, odchodzę.
Nie odchodź, mianuję cię ministrem sprawiedliwości.
Ale tu nie ma kogo sądzić.
Więc mianuję cię moim ambasadorem.
Dorośli są bardzo dziwni.
Drugą planetę zamieszkiwał bankier.
Pieniądze jednak to nie wszystko, choć na nich twardo stoi świat. Liczy się ktoś, kto jest wciąż blisko, nawet gdy włosy brak. Pieniądze jednak to nie wszystko.
Dzień dobry.
Trzy plus dwa równa się sześć. Sześć plus jeden równa się siedem. To razem daje pięćset milionów.
Mi pięćset milionów czego?
Gwiazd.
Co ci daje posiadanie? Co zrobisz z tymi gwiazdami?
Nic, posiadam je.
A co ci daje posiadanie?
Bogactwo.
Co z tego, że jesteś bogata? To nie jest poważne.
Pieniądze jednak to nie wszystko, choć na nich twardo stoi świat. Liczy się ktoś, kto jest wciąż blisko, nawet gdy włosy brak.
Kolejna planeta była bardzo interesująca. Była najmniejsza ze wszystkich, tak mała, że zaledwie starczyło na niej miejsca na lampę i latarnika. Mały książę nie umiał sobie wytłumaczyć, do czego może służyć latarnia i latarnik. Mały książę doszedł do wniosku, że praca latarnika jest pożyteczna. Gdy zapala lampę, to tak, jakby stwarzał jeszcze jedną gwiazdę lub kwiat.
Dzień dobry. Dlaczego przed chwilą zgasiłaś lampę?
Taki rozkaz. Dzień dobry. Dobry wieczór.
Mały książę pragnął zaprzy- poruszył ramionami ze zdziwienia. Latarnik wytłumaczył, że dawniej jego praca miała sens. Gasił latarnię rano, a zapalał wieczorem. A teraz każdej minuty musi zapalić latarnię i zgasić. Mały książę pragnął zaprzyjaźnić się z latarnikiem, ale na jego planecie nie było miejsca dla dwóch. Udał się więc w dalszą podróż.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Chodź pobawić. Jestem bardzo smutny. Mm. Ktoś ty. Jesteś bardzo ładny.
Jestem lisem.
Chodź pobawić się ze mną. Jestem taki smutny.
Nie mogę bawić się z tobą. Nie jestem oswojony.
A, przepraszam, co znaczy oswojony?
Lis zrozumiał, że mały książę nie jest stąd i że szuka przyjaciół. Wytłumaczył chłopcu, że oswoić to znaczy zbliżyć się do kogoś. W tej chwili jest chłopcem jak wszyscy inni i lis w ogóle go nie potrzebuje. Lecz jeśli oswoi lisa, wówczas stanie się on najważniejszy na świecie. I wzajemnie.
Zaczynam rozumieć. Jest jedna róża, wydaje mi się, że ona mnie oswoiła.
Wiesz, moje życie mnie nudzi. Gdybyś mnie oswoił, nabrałoby blasku.
Lis zamilkł, rozmyślał i długo przypatrywał się małemu księciu.
Znasz moje sny, wszystko chcesz wiedzieć sam. Jak ruła to trzy rozumy już zjadł. I tak jak ja chcesz być ważny jak paw, patrzę tu na świat. Na kłótnie masz zawsze chęć, lubisz złość. Gdy rację masz, nie ustąpisz o włos. Lecz gdyby nad siebie los krzywdzić chciał, będziesz przy mnie stał. Przyjaciel wie, ile wart jest sam. Przyjaciel wie, kiedy odejść ma, a gdy już jest, wszystko wie bez słów. Przyjaciel mój uwierzy za dług. Znasz moje sny, wszystko chcę wiedzieć sam. Jak ruła to trzy rozumy już zjadł. I tak jak ty chcesz być ważny jak paw, patrzę tu na świat. Na kłótnie mam zawsze chęć, lubię złość. Gdy rację mam, nie ustąpię o włos. Lecz gdyby nad siebie los krzywdzić chciał, będziesz przy mnie stał. Przyjaciel wie, ile wart jest sam. Przyjaciel wie, kiedy odejść ma, a gdy już jest, wszystko wie bez słów. Przyjaciel mój uwierzy Żyć za dwóch. Przyjaciel wie, co to śmiech do łez. I zawsze jest, gdy potrzebny jest. I choćbyś miał całe złoto gwiazd, bez niego dni w końcu stracą blask. Przyjaciel wie, ile wart jest sam. Przyjaciel wie, kiedy odejść ma. A gdy już jest, wszystko wie bez słów. Przyjaciel mój umie żyć za dwóch. Przyjaciel wie, co to śmiech do łez. I zawsze jest, gdy potrzebny jest. I choćbyś miał całe złoto gwiazd, bez niego dni w końcu stracą blask.
Po rozważaniach lis poprosił małego księcia, aby ten go oswoił. Książę zgodził się.
Nie mam na to zbyt wiele czasu. Chcę znaleźć przyjaciół i nauczyć się wielu rzeczy.
Jeśli mnie poznasz, wówczas mnie oswoisz, zostanę twoim przyjacielem.
Jak mam to zrobić?
Bądź cierpliwy.
Lis zaczął udzielać wskazówek. Brzmiały one tak. Na początku siadaj w pewnej odległości ode mnie. Może być tu, na trawie. Ja będę patrzył na ciebie kątem oka. Nic nie mów, mowa jest źródłem nieporozumień. Z upływem czasu będziesz mógł siadać coraz bliżej mnie. Tak oto następnego dnia mały książę zaczął oswajać lisa. Książę przychodził codziennie na wyznaczone miejsce, zawsze o tej samej godzinie, aż w końcu udało mu się oswoić lisa. Jednak gdy nadchodziła godzina rozstania, lis stał się smutny.
Będę płakać.
A więc nic nie uzyskałeś na oswojeniu.
Zyskałem. Idź raz jeszcze zobaczyć różę. Zrozumiesz wtedy, że twoja róża jest jedyna na świecie.
Mały książę poszedł zobaczyć się z różami. Powiedział im, że nie są podobne do jego róży i nie mają jeszcze żadnej wartości, ponieważ nikt ich nie oswoił i one nikogo nie oswoiły. Róże bardzo się zawstydziły. Były piękne, lecz zarozumiałe. Oczywiście jego róża wydawałaby się podobna do innych róż, lecz dla niego ona jedna ma większe znaczenie niż wszystkie razem. A to wszystko dlatego, że była jego różą. Powrócił do lisa.
Żegnaj.
Żegnaj, ale pamiętaj, że dobrze widzi się tylko sercem. Najważniejsze jest niewidoczne dla oczu.
Najważniejsze jest niewidoczne dla oczu.
Twoja róża jest wyjątkowa, ponieważ poświęciłeś jej wiele czasu.
Poświęciłem jej wiele czasu. Jestem odpowiedzialny za moją różę.
Tak wielu Znasz ludzi, spotykasz tak wielu, więc spróbuj powiedzieć, o mój ty przyjacielu. Więc spróbuj powiedzieć, o mój ty przyjacielu. Bo przyjaźń jest największym darem, którego się nie sprzedaje. Przyjaźni się nie kupuje, tylko ofiaruje. Bo przyjaźń jest największym darem, którego się nie sprzedaje. Przyjaźni się nie kupuje, tylko ofiaruje. Ja podam ci rękę, gdy będziesz w potrzebie. Bym mogła na zawsze być twoim przyjacielem. Bym mogła na zawsze być twoim przyjacielem. Bo przyjaźń jest największym darem, którego się nie sprzedaje. Przyjaźni się nie kupuje, tylko ofiaruje. Bo przyjaźń jest największym darem, którego się nie sprzedaje. Przyjaźni się nie kupuje, tylko ofiaruje.
Dziękujemy serdecznie za brawa. Proszę jeszcze chwilę o pozostanie. Chciałabym bardzo serdecznie przedstawić aktorów występujących. Mateusz Zieliński, Mały Książę.
Magdalena Niewęgłowska w roli Lisa. Paweł Janek, król. Ewelina Dorosz, latarnik. W roli bankiera Agatka Śmiecińska. A nasze piękne róże i również jako chór Joanna Łukasiuk, Patrycja Choreń, Angelika Remes i Patrycja Kozieł. W roli planet Karolina Mućko, Piotr Kosidło, po raz pierwszy na scenie, Daniel Zarczuk, Przemysław Kornacki i Bartłomiej Bylicki. W roli narratora Ewa Skowron. I opiekunowie teatru Sylwia Ochal, Justyna Skowronek, Anna Urbaniak, Agnieszka Mackiewicz, Beata Grabowiec, oprawa muzyczna Andrzej Król, a aktorów przedstawiła Katarzyna Blicharz-Żelazowska. Dziękujemy serdecznie za pełną salę, naprawdę jesteśmy wzruszeni.
Bardzo dziękujemy cudownemu teatrowi Hokus-Pokus za przepiękny spektakl. Co to był za spektakl? Mały Książę, tak, wielkie brawa, od Małego Księcia po ostatnią planetkę dla wszystkich opiekunów. Przepięknie, cudownie. Chcielibyśmy, żeby zarówno aktorzy teatru, jak i opiekunowie, instruktorzy i pani dyrektor, żeby wszyscy uczestnicy Teatru Hokus-Pokus ze Specjalnego Ośrodka Szkolno-Wychowawczego w Radzyniu Podlaskim mieli pamiątkę z udziału w trzecim Radzyńskim Tygodniu Teatru. Dlatego bardzo chciałybyśmy z panią Anią Warwas wręczyć podziękowania.
Zapraszamy przedstawiciela teatru, może Małemu Księciu, pani profesor. <laughs> Na ręce Małego Księcia składamy podziękowanie dla Teatru Hokus-Pokus za przygotowany przepiękny, wzruszający spektakl Mały Książę. Mały Książę, a takie wielkie prawdy życiowe. Przyjaźni się nie sprzedaje, przyjaźni nie da się kupić. Zapraszamy Państwa opiekunów teatru. Chcielibyśmy również Państwu wręczyć taki pamiątkowy dyplom. Na ręce pani Katarzyny Blicharz-Żelazowskiej. I zapraszamy panią dyrektor. Bardzo prosimy. Przygotowałyśmy podziękowanie.
Ja dziękuję bardzo za to, że nasz Teatr Hokus-Pokus mógł wystąpić właśnie w ramach trzecich dni. I bardzo dziękuję nauczycielom, jak również wszystkim uczniom, którzy wystąpili. Jesteśmy z Was dumni.
Bardzo dumni, brawa! Wielkie brawa. Jeszcze raz gratulujemy cudownego występu i powiemy, że to dla nas zaszczyt, że chcą Państwo wystąpić podczas Radzyńskiego Tygodnia Teatru. Zapraszamy za rok również do włączenia się do naszej uroczystości. Bardzo dziękujemy, wielkie brawa. Może jeszcze jakąś wspólną fotografię artystom zrobimy z nauczycielami i z panią dyrektor.